Legenda warszawska Artura Oppmana. Fragment Na Starym Rynku. Na rynku wrzask i harmider. Tłum w barwnych ubiorach krąży dookoła ratusza, który dumnie wznosi się pośrodku placu. W ratuszu na dole kramnice bogate. Dostanie w nich czego dusza zapragnie. Tu sklepy ormiańskie z tkaninami tureckimi, haftowanymi złotem i srebrem, z dywanami perskimi i indyjskimi szalami. Tam Szkot suknem i płótnem zamorskim handluje, ówdzie poważny Turek z długą brodą i z cybuchem. W ustach zasiadł za ladą, na której figi, daktyle, rodzynki, bakalie przeróżne stosami się piętrzą. Aż ślinka idzie, a jeszcze gdzie indziej Niemiec czy Holender zabawki ma takie, łądki, czyli lalki, koniki, pieski, piłki, że aż oczy bolą patrzeć i chciałoby się mieć to wszystko na własność. Maciuś i Halszka przewijają się wśród ludzkiej gromady zręcznie i szybko, jak dwa piskorze. Sami nie wiedzą, na co spojrzeć. I to wabi, i to nęci. Wszędzie jest tyle piękności, że można by rok chyba cały po rynku wędrować i jeszcze by się wszystkiego nie zobaczyło. Aż ci tu nagle zahuczy bębenek. Zaświszczy piszczałka, talerze blaszane zadźwięczą. Co to takiego? A to cygan czarnokudły, ciemny na gębie, uczonego niedźwiedzia na łańcuchu prowadzi. Cóż to za niedźwiedź? Boże miły, wszystko umie, wszystko rozumie. Gada ci cygan do niego łamanym językiem z kiepska po węgiersku, a ten robi, co mu każą. Ani się namyśli. Miszka, ukłoń się ładnie jasno wielmożnym państwu. Niedźwiedź się kłania. Miszka, jak stare baby wodę z rzeki noszą? Niedźwiedź dwa wiadra na drągu na plecy bierze i idzie, taczając się z boku na bok, jak pijany. Miszka, jak młode panienki na weselu tańcują? I niedźwiedź nóż w podrygi, a w łamańce, boki zrywać ze śmiechu. Gdy się tak Maciek i Halszka zwierzowi mądremu przypatrują, znagła ktoś im ręce na oczach położył i ciekawy widok zasłonił. Zgadnijcie, kto to taki. Ozwał się głosik rzeźwy, wesoły, radosny. Waluś, Waluś, ucieszyło się rodzeństwo. Poznaliśmy cię od razu po głosie. Ale odsłoń no już nam oczy i spozierajmy razem na niedźwiedzia. Odwrócili główki, jakoż był to istotnie Waluś Klepka, synek dziesięciolatek, imć pana Pietra Klepki, bednarza z Zapiecka. Waluś, dawny ich znajomy, miły i zabawny chłopczyk, jedną miał wielką wadę. Urwis był z niego okrutny.
Psocił i broił co niemiara. Rady sobie z nim rodzice dać nie mogli. Obiecywał poprawę, przyrzekał posłuszeństwo, ale gdzie tam? Za parę dni, co dni, za kilka godzin znów jakąś sztukę wypłatał. Niewytrzymanie ludzkie z takim wierci piętą. Niedźwiedź odprawił swoje widowisko. Cygan do czapki sporą kupkę nazbierał szelągów, pomiędzy którymi gdzieniegdzie i srebrny grosz zabłysnął. I ruszyli dalej. A ruszyli właśnie, jak na nieszczęście, w stronę krzywego koła. Trójka malców powlokła się za gromadą, ale gdy przechodzili koło zwalisk odwiecznego domostwa, o którym płatnerz wspomniał, Waluś zatrzymał Maćka i Halszkę. Poczekajcie, szepnął tajemniczo. Coś wam powiem, coś pokażę. No co, no co? Zaciekawiły się dzieci. Oto to, żebyśmy zeszli po tych schodach, co widzicie, do piwnic starego domu. Co ty gadasz, Walusiu? Zawołała Halszka. Jakże to można, choćby żartem mówić o tym? Toć, że tam straszy, tatuś powiadali. Ehe, straszy, straszy, bajki ze strachami. A ja wam mówię, że tam są skarby zaklęte. Zazierałem w piwnicę wczoraj w południe, to powiadam wam, że tak błyszczało, gdy słonko zajrzało do wnętrza, że aż mnie oczy zabolały. Ani chybi złoto. Maciek się zastanowił. A może by znieść na chwilę, a skarby matusi tatunciowi przynieść? Toż by się ucieszyli. Jak myślisz, Halszko? Ja nie znijdę, rezolutnie zakrzyknęła Halszka. Nie znijdę na nic na świecie. Och ty mały tchórzu, zaśmiał się Waluś. Nie schodź sobie, jeśli nie chcesz. My dwaj pójdziemy, prawda, Maciusiu? I posunął się ku schodom widniejącym z ulicy. A Maciek, że to był chłopak odważny i śmiały, za nim. Kiedy tak na wpół z płaczem zawołała Halszka, to i ja pójdę, nie opuszczę cię przecież, braciszku, niech się dzieje wola boska. Nie pożałujesz, Halszko, pełny fartuszek dukatów ci nasypię. A teraz schodźmy do piwnic. I poszli.